Dobra, teraz konkrety, bo ludzie często pytają, ile naprawdę taki system jak tutaj daje oszczędności. W tym domu zużycie prądu to około 10 tysięcy kWh rocznie. Przy obecnych cenach energii z dystrybucją, czyli około złoty 40 za kilowatogodzinę, tak byśmy liczyli to roczny koszt to mniej więcej 14 tysięcy złotych. Tutaj zamontowaliśmy instalację, jak widzicie, 10 kW, która średnio produkuje rocznie około 10 tysięcy kilowatogodzin energii. Ale uwaga, nie wszystko, co wyprodukujesz, zużyjesz tak naprawdę od razu, prawda? W typowym domu taka autokonsumpcja wynosi od 25 do 35%, czyli mniej więcej 2,5-3,5 tysiąca kilowatogodzin rocznie zużywanych jest po prostu na miejscu. Reszta trafia do sieci. Ale jeżeli, uwaga, dodamy taki magazyn jak tutaj, czyli o pojemności 11,5 kWh, to realnie autokonsumpcja rośnie do 50, czasem nawet 60%, bo nadwyżki w dzień możesz zużywać wieczorem. To oznacza, że zamiast płacić 14 tysięcy złotych rocznie, zostaje Ci do zapłaty około 6-7 tysięcy, a reszta to energia, którą wyprodukujesz dzięki temu systemowi i zużyjesz sam. Roczna oszczędność to około 7-8 tysięcy złotych, a system tak naprawdę zwraca się w ciągu tak naprawdę 6 lat. Po czym działa dalej i to przez ponad 20 lat. I to jest właśnie realna, policzalna niezależność, bez obietnic z kosmosu, czysta matematyka i dobra technologia.